Dobra, jestem z powrotem po drobnych problemach technicznych. Mój komputer odmawia współpracy dzisiaj. Nie tylko dzisiaj. Dobra, Kamil.
Internet.
Też. Kamil, o co tam z tym twoim bratem chodzi? O co do niego napisali?
A no bo wcześniej był nick, Kuba miał nick o nazwie Kuba 7 lat. Ale i tak Anglicy nie wiedzieli, o co chodzi, więc zmieniłem na... Ale wcześniej pytał się jakiś Polak Kuba, ile grasz w MTA, bo jemu chyba myślał, chodziło o to, że gra 7 lat w MTA. Nie wiem, czy zrozumiałeś?
Ta.
No i później zmieniłem na Kuba 7H.
Cholera.
No.
Zwaliłem.
Ja też zrobiłem ten, jak miałem motor.
No, no, no i tu chyba trzeba było doskoczyć.
To było I'm noob. Tam pisało, że no uderzyłem w ścianę.
No a ja w ogóle tam nie doskoczyłem i na dół gdzieś zleciałem. I spadłem stamtąd.
A, ja uderzyłem w ścianę i na dół zleciałem.
I zleciałem na dół, ale tam na podeścik i spadłem z tego podeściku i... A, bo trzeba było strzałkę do góry naciskać, Boże, no tak.
A ty wiesz, jak się przyspiesza motorem, no nie?
No strzałkę do góry się spamująco naciska, żeby się przyspieszyć. Wiem, grałem kiedyś. Dobra, popatrzymy się na tego membera.
A fajne te energie są, no nie? Bez silników.
Jak jest gościu na żółto, to jest member?
Nie, to jest mod.
O, to się na moda popatrzymy.
No ale to nie znaczy, że musi być dobry.
Wiem. O, zjebano.
Ja patrzę na Fiddle Stick, ten co mnie wkurza.
Jak cię wkurza?
No, kiedyś się ze mną kłócił. Ciul jeden.
Polak?
Nie, on nie jest Polakiem. Po angielsku. Noob jeden.
No, swarcił.
A na kogo patrzysz?
Na Lukita.
Mhm. Ja na Fiddly to.
Lukitas. A w ogóle to jak on jest narodowości? Argentyńczyk.
Jak będą takie mapy, bo czasami się zdarzają, co są, każdy jest hunterem, to wtedy jak zginiemy, to to skrócisz, bo to naprawdę bardzo długo trwa.
O, zlamił.
Wiem, znam takie mapy.
No ja tego nie lubię, no nie, jakby nikt nie umiał takiej mapy zrobić, więc jest głupie, ja nienawidzę tych takich map, ja wolę poprzechodzić. Może być, nie wiem, na przykład kolejna część MTA może polegać na tym, że będziemy na serwerze RPG albo na Falloutie jakimś, nie wiem, na DTM, na szczel, no, na...
Albo wezmę sobie pracę, znajdę na serwerze tego RP i będziemy coś tam robić. Różne mogą być odcinki z tego.
I co tam jest takie fajne jeszcze? No, rejsy mogą być wyścigi, bo to są w tej chwili DTM-y takie, tak zwane.
Który pierwszy dojedzie, ten może wszystkich potem zabić. Też znam.
No, albo kto zostanie, ten wygrywa, bo to wcale tu nie chodzi o to, że musi dojechać. No, no.
No i potem jak ma ten na końcu dojedzie, ma Huntera, Huntera może zniszczyć wszystkich i wiadomo, też zostanie wtedy ostatni.
No. Ja patrzę na palucha.
Paluch żyje? O!
No, o, już nie. Jak ja będę miał, jak mówiłem, system i wszystko, to sobie podepnę nową kartę graficzną GTX 460.
Siódemkę. I wtedy ty będziesz nagrywał. Ale ja...
No nie, będziemy obaj wtedy nagrywać.
Ciekawe, kiedy ja będę nagrywał.
Nie.
Obaj, ale ja mówię, ja Minecrafta na przykład bym nie mógłbym nagrywać, bo musiałbym być na kompletnie minimalnych tych ustawieniach graficznych. Tak coś mi laguje, muszę sobie zrobić format kompa. Wrzucę ten odcinek z MTA i zrobię format. Chyba.
Mhm. Po prostu ja będę na tego GTX 460, bo mi na Windowsie XP nie współpracuje, więc mam na razie tą GT 520 w tej chwili.
No, drifting.
I będę zmieniał po prostu. Mam, siedzi sobie w szufladzie.
No. Nienawidzę driftingu.
No i jak mówiłem, jak zmienimy neta, to wtedy zmieniam system i będę mógł wszystko nagrywać fajnie, no. Dobra, więc jedziemy. Drift!
Nie lubię driftu.
Ja lubię. Jestem królem driftu. Bo dawniej miałem nick Szef Drift. Szef Drift.
No.
To był mój pierwszy nick w internecie. Wymyśliłem go chyba jak miałem 9 czy 8 lat, więc cicho.
A ja, mój pierwszy nick w... Pierwszy nick, jaki wymyśliłem, to było Wiktor 1223 SOS na plemionach.
<laughs> Co to plemiony?
Plemiona, gra przeglądarkowa.
Słyszałem o tym. Żyjesz?
Żyję, żyję.
Ja też.
Ale zaraz pewnie padnę. Zlamię zapewne przy jakiejś rampie, tak jak wcześniej. What the fuck?
Zginąłeś.
Nie właśnie, ale to jest jakiś dziwny. O cholera.
Ja czekam na nosa. Nosa.
Jakiego nosa znowu?
Jest, mam nosa, dobra.
Kurde! What the... What the hell?
Ja jeszcze żyję.
Ja też. Cholera, palę się! Nie! Nie! Naprawa! Kurde, nie dojechałem!
Możesz popatrzeć na mnie.
Gdzie ty jesteś? Twój brat jeszcze żyje. Nie macie.
Jestem.
O, jesteś.
Patrzy na mnie mod. Nosa. Wcześniej było fajnie, jak pierwszy raz nagrywaliśmy. Fajne salto było, no nie?
Nie zwalisz znowu i potem znowu będziesz żałował, że zrobiłeś to salto. Weź może ogarnij.
Ja lubię robić styki.
Miałem złe sterowanie pod salta niestety. Ała. Powinienem chyba na R i F powinienem mieć.
Ty mówisz sam.
Czekaj, R i F coś robi?
Nie wiem.
Wiesz co, czekaj, zmienię sobie sterowanie.
O co, ty zminimalizowałeś grę?
Nie. No do menu wylazłem. Forward, backward. Left, right.
To ja tu jadę, triki robię, a ten mnie nie nagrywa.
Cicho. A to ten.
Zrobię trika, uda się czy nie? A tam spróbuję. Uuu, udał się. Fuck, nie udał się. A, dobra, jadę dalej.
Dobra, później zmienię. Nie będę teraz szukał.
No, za wolno jadę. Uhi! Oh yeah. Jak to fajnie jeszcze żyć.
Ledwo. A musisz...
Tylko gorzej, bo patrzy na mnie mod, to żeby mnie nie dednął.
Za co?
No może pomyśleć, że kampie tak zwane.
Brawurowa akcja w wykonaniu Kamila, zwanego TheQuartyPL, który właśnie zlamił, skacząc sobie do wody. Dziękuję.
Głupia mapa, ja czekam na moją ulubioną. Ona jest zarąbista. A muzyczka mi się szczególnie podoba w niej.
Mister Lukit As ma Huntera.
Tu, tu, tu.
Nie umie nim latać, tak jak ja.
Ja też Hunterami nie lubię. Lecz on. Fu, spadł. Co za noob. A był na YouTube taki gościu, on Bezi jakoś tam, on nagrywał chyba z MTA, no nie?
Lukitas Delfina Survival.
Ty widziałeś jego filmy?
Nie. Nie.
O, chyba Redo jest.
Co, kto, jaki Redo?
Tak, jest Redo. Co?
Jaki Redo?
Redo to znaczy... Jeszcze raz mapa. <laughs> Nie wiem, jak to ci powiedzieć.
A. A dlaczego jeszcze raz?
No, jak im się spodoba, no to niektórzy piszą redo, redo, redo i wtedy mody, czy ktoś tam da redo, czyli zrestartuje mapę. O, restart mapy, tak można powiedzieć. One, go.
Będę musiał chyba poćwiczyć te drifting.
A, drift jest prosty.
O, teraz mi się udał.
Jedziesz za mną?
No, ołała. Dobra, cicho, nic się nie stało.
Wstał. Pokaż moje...
<laughs>
<laughs> Siema!
Tak. Ja na górze, ty na niżej ten zlamiłeś. A. O!
O!
Ale wlazłem w drifta! O!
Ja nie driftowałem, bo mi się nie chciało.
Wow. Borda jakiś gościu.
Wyprzedzę cię, czy nie? O, to jest pytanie.
Teraz 210.
Pewnie, że cię wyprzedzę. Chodź tu, Wiktor, jestem koło ciebie.
Za mną.
No.
Patrz, jak będzie, kurde, skoczę! Yeah!
A, miałem robić salto, ale za małe ten.
Ja nie będę na ciebie patrzył teraz, bo już zlamię. Albo dobra, popatrzę się na ciebie. Cześć!
Hello! O, uwaga, patrzcie, salto.
O kurdełe! Fuu! Nie, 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 nie.
<laughs> Chodź! No spadł!
No.
<laughs> Jaki noob.
Boże.
Szukaj mnie.
O, mygy, o, mygy.
Jaki z siebie noob.
A i tutaj doszedłem wcześniej. O, patrz, widzisz, o, poczekaj. Widzisz ten ogień tam, te pochodnie, nie? Za tymi pochodniami w tych krzaczorach wylądowałem i zapaliłem się, nie mogłem wyjechać stamtąd.
Dobra, o, mam, dobra. Możemy jechać.
What the hell.
Jupi. To jest fajne. Dup.
Dziwne trochę. Cisza. I zaraz pierdut.
Srupierd.
Patrz, jak daję radę.
A nie masz za głośno dźwięków z gry, żeby cię tam nie zagłuszyło?
Przyciszyłem sobie wcześniej.
Aha, to dobrze. A ciul, co mi tam.
Nie radzę. Bym tamten moment tego zapisał, ale kurde, oczywiście musiało mi się całe nagrywanie spieprzyć.
A co podzielimy na części, bo wiesz, że to się długo wgrywa później, no nie?
A i tam zostawi kompa na noc.
Więc może na party.
Chociaż komu będzie się chciało oglądać półgodzinny materiał? Bo na przykład po dwa party po 15 minut.
No właśnie, i lepiej w częściach, bo mi się nie chce na przykład nieraz.
Dwa party po 15 minut chociażby.
No, już lepiej.
Shit going serious. I takie BOOM! Z karabinu. Boże. Druga część chyba będzie, jak wejdziemy na jakiś serwer Deathmatch.
Deathmatch.
Z karabinków będziemy się naparzać. Z miniguna! Nie radzę!
<laughs> Właśnie tu się skułem poprzednio. Bo ponieważ zrobiłem pętlę i mnie wybiło trochę i... Tak jak teraz. O, tu spadłem, o.
Ja też. Matko boską! Uuu. Ja tam nie doskoczyłem, a <laughs> ten jakby...
Ale przy tym dużo zabawy. Widziałeś fidyle?
Fiddle jak wyrżnął.
No nie?
Wyrżnął o ten... O krawędź i pć.
Fuck you. Ale komentarze pisze fuck you mother.
No redon. Nob map. No. Jeje. Nie wiem, po jakiemu oni piszą, ale chyba po hiszpańsku. <laughs> Nie wiem. No me anvotato do me to po Gerson. Zobaczymy, skąd on jest.
Daro spadł, co za noob.
Nie wylewaj. On jest z czerwono-biało-czerwone flaga. Co to jest?
Korale.
Co?
Patrzcie na XGUI i on nawet jakoś lami.
O, dwa huntery są.
O, już spadł. Ty, ale cwaniak! O kurde, udało się mu.
Komu?
XGUI, bo myślałem, że już spadnie, już tak jechał, że <clears throat> miał spaść.
A w ogóle jego goni Hunter chyba.
Nie. Właśnie, może będziemy robić własne... Aha, ty nie umiesz.
Nie no, coś tam mógłbym...
Myśmy, wiesz...
Coś kiedyś zrobiłem mapkę taką właśnie, że chyba po Los Santos się jeździło. Jakieś atrakcje robimy.
Ale to rejsa, no nie?
Co?
A ja robię właśnie takie, umiem mapki robić, jak to na przykład. I na przykład możemy jeździć po własnych mapach, no nie? Wiesz, tworzymy serwer Hamachi i jeździmy...
I przechodzimy na przykład jedną taką mapkę reklamową. <laughs>
No ale nie no, by było łatwiej, bo we dwóch jedziemy, no nie? I by było co chwilę byśmy jeździli, a tak to... Byśmy kilka tam pościągali, kilka własnych.
Tak jakby meczyk 1 na 1.
Nie?
Ale to później i to kiedyś.
No, to kiedyś jeszcze się pomyśli.
Oj, coś mi się zdaje, że długo będą.
Mi to...
O, padł! Tamten.
Słychać to skrzypienie?
Słychać.
O, krzesło mi się zaczęło psuć, biurowe. I nagle zaczął skrzypieć.
Bitch, please, mnie po tygodniu biurowe krzesło się podarło i to jeszcze skórzane.
A przez kogo?
No ja też mam skórzane.
Oczywiście przez mojego kochanego kotka. Dziękuję mu bardzo.
To krzesło wcześniej było sekretarki. Teraz jest moje. <laughs>
To zmienił kolory, ja chciałem czarny samochód, był.
3, 2, 1.
Miałem laga.
Mój Kuba brat mówi, cześć Kamil, mam cię w dupie.
No jest jakiś nienormalny.